Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, a to jest kolejny odcinek z Zagrajmy w Emergency Hamburg na Robloxie, czyli gra, w której będziemy dzisiaj starali się dostać do pewnej pracy i zarobić trochę pieniędzy. W ostatnim odcinkiem, czy podostatnim od- odcinkiem tak naprawdę, napisaliście, że w tym momencie, Hogaty, najlepsza praca na serwerze to Truck Company. No i dzisiaj to sprawdzimy, proszę państwa, także ja tylko przypomnę, jeżeli odcinek wam się spodoba, prosiłbym o zostawienie łapki, suba, komentarza, wpadnięcie na G dwa Instagram, Discord, wszystkie linki jak zwykle macie w opisie pod filmem, a ja od razu na samym początku w sumie wam przypomnę, że jestem chory i nagrywam to jako chory i e, będą pewnie takie głupie przerwy nagle w mówieniu, czy, czy wiecie, takie przerwy powycinane lub niewycięte, w których będę sobie musiał kaszlnąć, napić się, odchrząknąć, czy coś takiego, ale tak jak wspominałem już, kolejny dzień mojej choroby jest, więc liczę na to, że, że kurczę, jak najszybciej ze mnie to zejdzie, nie? Praktycznie się z domu nie ruszam, ciężko cokolwiek nagrać, ale i tak udało mi się nagrać teraz odcinek, który trwał godzinę, aczkolwiek wiecie, no jako że gadać nie mogłem, to część przegadana tam trwa, nie wiem, piętnaście minut, więc macie odcinek taki, powiedzmy piętnastominutowy, ale z godziny zarabiania na serwerze P C D, więc jeżeli ciekawi was odcinek właśnie z Polish Car Driving, to na główny kanał zapraszam, bo tam właśnie odcinek wleciał, ile w godzinę zarobimy z najlepszej pracy na serwerze. I to jest faktycznie jeden z tych odcinków, które chciałem w tym roku zrealizować. Jestem giga dumny, że udało mi się to zrobić, nawet mimo choroby. I powiem wam więcej, nawet w sumie w takiej skondensowanej wersji, tam nie wiem, piętnastu czy siedemnastu minut, jak to wyszło koniec końców, wydaje mi się, że też wyszło to bardzo fajnie. E, jeszcze dodatkowo, wiecie, taki bardziej dynamiczny montaż na początku, e, napisy pododawane jak na shortach, także mam nadzieję, że coś takiego wam się podoba. Jeżeli będziecie chcieli więcej, to, to właśnie bez kitu raz na tydzień taki, powiedzmy, godzinny, nawet do dwudziestu minut później prze, <clears throat> przekombinowany odcinek mógłby, mógłby wylądować na kanale nawet tamtym. Ewentualnie jakbyście chcieli, to wiecie, to ja mogę i tutaj porobić takie odcinki na zasadzie, że gram godzinę, a później sobie o czymś jeszcze gadamy dodatkowo. Chociaż ja lubię, wiecie, lubię jakieś gadki mieć takie, o kurczę, spontaniczne w trakcie, w trakcie gry. Traffic Light Violation, minus dziesięć. Od razu mogę wam powiedzieć, że Traffic Light Violation to jest większe mm, tak naprawdę wykroczenie niż e, speeding, czyli e, jak jedziecie za szybko, bo za speeding dostajecie minus pięć C P jako ten e, kierowca ciężarówki, a jako przejazd na czerwonym świetle to dostajecie minus dziesięć, więc jak już coś z tych dwóch rzeczy macie zrobić, to już lepiej w sumie przekroczyć prędkość niż przejechać na czerwonym świetle. Wzięliśmy chyba trasę najdalszą, ale ty, Ty, to dobra, w sumie wzięliśmy tę trasę najdalszą, ale dosyć szybka to była trasa. siedemdziesiąt jeden expa nam wpadło, więc bardzo fajnie. Dodatkowo ile kasy? No nie wiem, właśnie teraz moje pytanie brzmi, czy ta praca jest opłacalna na zasadzie... O kurczę, ja będę potrzebował Osso Fuel wjechać do tego. <coughs> Ta praca jest opłacalna na zasadzie pieniężnym, czy ta praca jest fajna, bo zarabiamy w niej dużo expa, a ten exp tak naprawdę przydaje nam się tylko i wyłącznie w tej pracy? To jest moje pytanie faktyczne do was, bo trzeba brać pod uwagę, że okej, może zarabiamy tutaj dużo expa, tylko jest to exp, który wykorzystamy tylko i wyłącznie w tej konkretnej pracy. Co prawda mamy tutaj trochę ciężarówek do odblokowania, więc yy, fajnie byłoby tego expa zarobić. Aczkolwiek z drugiej strony, no wiecie, to tak naprawdę nie wiem, może później na większych ciężarówkach więcej zarobimy? Nie mam bladego pojęcia, nie? To jest, to jest moje pytanie do was. W ogóle dawno nie jechałem nie elektrykiem, więc już zapomniałem, jak brzmią takie samochody. Trzeba zatankować od razu. Proszę bardzo. Szkoda, że nasz e, pracodawca nie, nie tankuje za nas, tylko my musimy za swoje własne pieniądze tankować. <coughs> Niedobrze. My mamy kaski teraz sto dziesięć tysięcy, więc jeszcze trochę się nazbiera i, i myślę, że kupimy sobie jakiś samochód. Pisaliście między innymi o Tesli, żeby kupić, ale Tesla chyba droga, nie? Ponad sto tysięcy to trochę dużo. No ale z drugiej strony już mamy sto dziesięć kafli. Aczkolwiek jeżeli chodzi o zarabianie pieniędzy w dalszym ciągu, najwięcej na ten moment jednak zarabiamy z kradzieży. No i tutaj nie ma, nie ma co ukrywać. <coughs> Ta kradzież to nam przynosi najwięcej wszystkiego. Bo jeżeli chodzi o pieniądze, no to widzieliście wczorajszy odcinek. Ja wczoraj na odcinku tak całkowicie for fun polatałem sobie po kilku sklepach. Nie okradałem jakichś większych rzeczy. Kupiłem sobie bombkę. Yy, ten hangar tutaj, nie hangar, co, yy, co ten kontener rozwaliłem. <coughs> Strzelałem się z policją i zarobiłem sporo siana, chyba ze dwadzieścia kafli wyszliśmy wczoraj do przodu. A dzisiaj pewnie w trakcie jednego odcinka to ja ile zarobię? Bo teraz mamy, patrzcie, teraz mamy kawał drogi do przejechania znowu. Najgorsze właśnie w ciężarówce jest to, że my musimy jeszcze podjechać po paczkę, żeby później dostarczyć towar <coughs> za tego expa. Więc my w tym momencie mamy taki przejazd trochę na, na pusto. I musimy właśnie dojechać. Musimy dwie trasy jakby zrobić, żeby dostać jednego expa, nie? Więc to się może tak wydawać, że dostajemy go dużo, ale koniec końców może się okazać, że wcale tak nie jest. Okej. Mm.
Wykorzystam sytuację, żeby się napić wody. Aczkolwiek i tak dzisiaj już jest trochę lepiej niż wczoraj, jeżeli chodzi o, o ten kaszel, bo jak widzicie, jestem w stanie prawie normalnie e, jakby tutaj gadać już przez parę minut, a wczoraj to no faktycznie po dwóch minutach już byłem całkowicie skasowany z mówienia i tam trzeba było robić przerwę chyba co, co serio minutę czy dwie. Więc dzisiaj to i tak w miarę lepiej. Dzisiaj y, inna rzecz mnie nastała, a mianowicie straciłem dzisiaj y, smak i, i węch, więc... Aczkolwiek wydaje mi się, że to jest normalne przy, przy jakiejś tam takiej grypie, którą przechodzę raz do roku praktycznie, nie? Więc to, to jest w miarę... W sensie nie dzieje się, mam wrażenie, nic, co, co miałbym co roku praktycznie, nie? Więc, więc ja, jakoś mnie to nie dziwi kompletnie. To jest ten moment, w którym jakby jesteśmy po smarkaniu, wysmarkaniu całej paczki chusteczek, więc ten nos to tak sobie nie radzi <coughs> z sytuacją. Dobra, bierzemy najdalszą paczkę znowu na prison, czy z prisona. Dostarczyliśmy drugą paczkę, już mamy sto dwadzieścia dwa expa, a nie minęło jeszcze osiem minut, więc to jest całkiem dobry współczynnik. <coughs> O, teraz czuję, jak mi już świszcze. Powiem wam, że z tego co zauważyłem, doszły już świąteczne ozdoby na serwer Emergency Hamburg. Doszły też choinki, które widzieliśmy. Tutaj mamy lampki, tutaj mamy ozdoby świąteczne w kształcie gwiazdy. E, ale widziałem gdzieś wielką choinkę przebraną też, tylko nie wiem, gdzie dokładnie ona była, nie? Wydaje mi się, że gdzieś, może przy policji właśnie, co, coś takiego. Czekajcie, bo my tu gdzieś mamy paczkę do odebrania chyba. A nie, o Boże, o Boże, czemu my mamy taki kawał drogi i tędy żeśmy pojechali? Co jest? Czekaj, ja ją spick-upowałem w ogóle tę paczkę, czy my jedziemy na drugi koniec jakby miasta, żeby w ogóle spick-upować to wszystko? Nie mam pojęcia nawet, eee, jak to działa. Dobra, musimy dojechać na sam koniec i tam w prawo uderzyć. Co ten chłop robi, no? Pal typie lotę, co ty robisz w ogóle? Gościu, pal lotę ode mnie. Co za policjant bezczelny, jak on w ogóle może takie rzeczy robić? My się tu śpieszymy, żeby dostarczyć świeże bułki, wędliny yy, i tak dalej. A bezczelny policjant się do nas pyszczy tam z tyłu. Chłopie, gdyby nie ja, to ty byś nie miał co jeść codziennie rano yy, w supermarkecie. Nie mógłbyś podjechać i sobie kupić tego ponczula. Także no tak, dokładnie. Idź tam do trenera policji, kurczę, złóż zażalenie, że ci gość w ciężarówce uciekł z, z jedzeniem. Z do, dostawczak. Dobra, teraz tak, delivery destination. Niby delivery destination, ale mi się wydaje, że my nie, nie wzięliśmy paczki, więc my jedziemy w to miejsce jakby po paczkę.
A nie, żeby ją tu dostarczyć. Czy ja mogę tu wjechać jakoś? Chyba nie mogę wjechać, bo tu jest żywopłot. Kurczę, nic nie widzę, nie, nie widzę wjazdu i to jest minus, tu jest wjazd. Dobra, wjeżdżamy. I teraz pytanie, czy my dostarczamy już paczkę, czy dopiero ją zabierzemy stąd? Prawdopodobnie czuję, że zabierzemy. Tak, zabraliśmy dopiero paczkę i teraz do prison mam jechać? O ja pierdzielę, no to bez kitu, to ta paczka była taka, że spod prison musieliśmy przyjechać tutaj, żeby tam wrócić. Ja pierdykam, nienawidzę takich właśnie tras. <coughs> To są najgorsze trasy, jakie mogą nam się trafić niestety. Największy problem jest taki właśnie, że często są te czerwone światła w trakcie trasy, yy, czy fotoradary, których kurczę nie widać. Uwielbiam polskie fotoradary, między innymi dlatego, że są żółte i są jakby odblaskowe, więc yy, jadąc nawet w nocy ciężko ich nie zauważyć, nie? Takiego pudełka. A tutaj porobili fotoradary nie dość, które wyglądają jak zwykły słupek z czarnymi paskami, co nic kompletnie nie widać, nie widać takiego fotoradaru bardzo, bardzo często, nie rzuca się w ogóle w oczy i ciężko powiedzieć, czy, czy on w ogóle taki istnieje, czy po prostu tak sobie go tutaj zrobili. A, a drugi to jest taki, którego też nie widać, bo to jest w takim... Aha, tutaj gdzieś fotoradar był, nawet nie wiem gdzie. A drugi jest taki schowany w ogóle też w betonowym jakimś kapturku. Dodatkowo są jeszcze fotoradary, takie jak przed chwilą, nie mam pojęcia gdzie był na rondzie fotoradar. Yy, I jeszcze jest obok więzienia bodajże taki fotoradar. O, tu jest ten zakapturzony, no nie widać go ni huhu. Gdzieś tu z bliska jak podjedziecie dopiero to może zauważycie. Ale obok więzienia też jest fotoradar, w ogóle co najśmieszniejsze, że go w ogóle nie widać, nie ma w żadnym słupie, nie ma żadnego takiego kapturka. No, no nie ma nigdzie, nie? A, a fotoradar wam strzela tutaj fotę. Także minus pięć punktów kolejne, zaliczone. My dostarczamy jedzenie do więzienia w takim razie, proszę bardzo. Świeże bułki, wędliny i tak dalej. A, do dostarczenia do więzienia. Więźniowie też muszą coś jeść, nie? Żeby nie było. Proszę bardzo. Eee, I co? No to stąd też bierzemy najdalsze. Snack bar. Przecież weźmy to, czterdzieści expa. Powiedzmy, mamy sto dziewięćdziesiąt cztery expa w dwanaście minut. Wydaje się być to stosunkowo dużo, ale czy za tym expem idą jakiekolwiek pieniądze, nie? No, przepraszam, to, to jest złote pytanie, czy za expem idą pieniądze? Nie wiem, co te radiowozy tutaj wyczyniają, ale chyba nic dobrego. Jeden radiowóz na rondzie, drugi przed rondem, trzeci gdzieś tam. Ten nie wiadomo co wyczynia w tym momencie. Tutaj jest do siedemdziesięciu, więc mogę jechać trochę szybciej. <coughs> Same służby mijamy po drodze.
Zwykłych użytkowników drogi nie widzimy nigdzie. No i tak, e, teraz gdzie musimy podjechać? To jest moje pytanie. Tutaj jest chyba dobra, to znam tę miejscówkę. Tutaj za stadionem e, jedziemy po paczuchę. Stąd sobie ją weźmiemy. Akuratnie ciężarówki moim zdaniem są milion razy lepiej ogarnięte w P C D. No tu jest w sensie inny rodzaj, nie? Bo tutaj jest taka, że nie odpinacie sobie naczepy. Eee, to okej, kurczę, nie wyjadę stąd. Czekajcie, na, kamie- na kamień wjechałem, niestety. Dobra, teraz sobie wyjedziemy na spokojnie, na chillku. No jedziemy sobie tutaj. Tu akuratnie trasa nie będzie jakaś giga wymagająca, z tego co widzę. Ale taka okej, jak na czterdzieści expa, tak mi się wydaje. Z Prisona przyjechaliśmy tutaj praktycznie, wracamy w okolice Police Station, więc, więc nie jest tak źle. Tu musimy pamiętać o fotoradarze, który jest na tym e, moście ustawiony. Nie wiadomo po co. Czemu akurat nie tutaj, w tym miejscu, nie wiadomo. No, w sensie jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Ała, kolego! Co ty robisz? No jedź tą, kurde. No i teraz policjant jeszcze wjeżdża, no Jesus. Co oni odwalają? Wzięliby ten samochód ze środka drogi. Ja się założę, że ten na środku drogi to też jeszcze policyjny jest jakiś. Zamaskowany e, lamus policyjny pojechał. O, widzicie? Mamy choineczkę świąteczną, a tu piękne jeszcze lampki i ozdoby. Dobra, skoczmy sobie tutaj na lewo. No to musimy tak wjechać, no co ja mogę wam poradzić. Musimy połamać trochę przepisów ruchu drogowego, jak widać. osiemdziesiąt na House cztery. No dobra, weźmy sobie to i to będzie ostatnia trasa prawdopodobnie, którą teraz zrobimy. Czemu nie mogę do przodu jechać w ogóle? O co chodzi? <laughs> Za mocny podjazd był chyba. Dajcie mi sekundkę, ja się muszę napić jeszcze wody. A tu trzeba na fotoradary bardzo uważać. Także... Mm. Powiem wam, że w sumie gardło mnie nie boli. Tylko właśnie mam coś takiego, że muszę co jakiś czas sobie ee, kaszlnąć. Ale ten nos mnie denerwuje strasznie, nie? Bo cały czas jest zatkany, po prostu. dwadzieścia cztery na dobę. Powiem wam, że się po prostu spać nie da, nie? To, to jest najgorsze. Że się kurczę nie da, nie da spać przez to. Dobra, przejeżdżamy po jakichś zwłokach. Ale... A, to policjant jest. A, to nieważne, to nawet mi nie szkoda w takim razie. <laughs> Po zwłokach policjanta jeździmy. Wiecie, o czym pomyślałem? Że można byłoby fajny gang zrobić. No Jezus Maria, i znowu jakiś debil.
W samochodzie. E, że można byłoby zrobić gang, który by jeździł z kierowcą z autobusu. Myślę, że to byłoby fajne, zrobić takie, wiecie, trzy osoby na przykład jeżdżące z kierowcą z autobusu. Kierowca z autobusu no, od razu wydaje się być niepodejrzany w ogóle o cokolwiek, nie? No bo jeżeli jedziesz autobusem, no to na sto procent nie możesz być gangusem. No ale w teorii możesz wozić gangusów, nie? Jeżeli oczywiście można wejść do, do pojazdu, który jest prowadzony w trakcie jakiejś tam wykonywania czynności. Ale jak już widzieliśmy, jeżeli można wejść do radiowozu policyjnego a, jako gangus i atakować z policją, no to dlaczego by nie była, nie było możliwości atakowania wraz z właśnie takim... Dobra, tu się jakieś światło zmieni, czy to się... Aha. No nie, no widzieliście, to światło tyle czasu było na pomarańczowe, że myślałem, że nie działa po prostu. Ja pierdzielę, nie zdążyłem się ani zatrzymać, ani przejechać szybciej. Najgorzej, nienawidzę takiej sytuacji. Faktycznie myślałem, że się zbugowało światło. No, ale dlaczego nie miałoby być szansy, żeby autobusem jeździć, nie? Jako kryminalista. Także to brzmi całkiem fajnie, zrobić taki napad właśnie na, na zasadzie do jubilera, że podjeżdżacie autobusem i na przykład, albo nawet jeszcze więcej, nie? Nie wiem, jaką pojemność ma autobus, ale gdyby dało radę na przykład podjechać autobusem i zgarnąć wszystkich kryminalistów z okolicy, nie? Do autobusu i udawać, że ej, tutaj przecież halo, nic się nie działo kompletnie. Nic tutaj nie było, nic się nie wydarzyło. Okej, pożar nastąpił. W ogóle pisaliście też odnośnie <coughs> Emergency Hamburga, że y, zostały ten, nowe miejsca, które mogą się podpalić, y, ustanowione. Zostały, dobra, ile mamy jeszcze? Jeszcze trochę czasu mamy w sumie, tak żeby do dwudziestu minut odcinka dolecieć. To jeszcze traskę sobie śmigniemy. No powiem tak, faktycznie expa mamy dosyć sporo. trzysta expa to nie jest w kaszę dmuchał. To jest naprawdę spora ilość. A gdzie musimy dojechać? Tutaj, no to bliziutko. Ponad trzysta expa w dwadzieścia minut to jest naprawdę mocny wynik. Nie ma co, co mówić, że, że tak nie jest. Okej, a ten co znowu? Pal lotę, typie. Ja tutaj muszę przejechać, kurczę, z moim towarem. Dobra, przejazd kolejowy <coughs> działa. Yy, I gdzie ten towar? Bo będziemy jeszcze musieli do bazy dojechać, nie? Mam nadzieję, że gdzieś tu blisko. Dobra, jest kawałek jeszcze. Szkoda, w sumie mogliśmy wziąć coś yy, do Truck Company, żeśmy bliżej podjechali. No bo tak trochę jeszcze będziemy musieli tam wrócić. Ale to myślę, że, że aż tak daleko nie jest, że faktycznie uda nam się wyrobić w czas.
O, ja sobie tutaj wejdę jeszcze, patrzcie, pyk. Sobie ładnego screenka zrobię. Może dzisiaj będzie miniaturka e, w stylu starej miniaturki, żeby rotować miniaturkami. Pisaliście też ostatnio właśnie pod, pod Robloxem, żeby po prostu raz wrzucać starą miniaturkę, raz wrzucać nową miniaturkę. No i w sumie ja z tym nie mam za bardzo problemu, nie? Żeby wrzucać raz taką, raz taką. Szczerze, stara miniaturka jest miniaturką, którą jestem w stanie zrobić nawet szybciej niż tą z A I. Bo wiecie, to, to tak fajnie brzmi, że miniaturka z A I, wiecie, że nic nie robicie, bo, bo ci A I robi miniaturkę. No, no tak, my nic nie robimy, oprócz tego, że musimy znajdywać dobre prompty, wpisywać dobre słowa, które wygenerują nam dobrą miniaturkę. No czasem jest to tak, że, że tego czasu, wiecie, ja bym zdążył zrobić miniaturkę, a tutaj znajdę dopiero jeden obrazek, który jeszcze trzeba przerobić za pomocą między innymi też drugiego A I jeszcze z Photoshopa, dzięki któremu po prostu będziemy mogli jakby mieć miniaturkę, także sa- samo wpisywanie dobrych rzeczy, bo to nie jest takie oczywiste, nie? Wpisywanie dobrych tych promptów zajmuje więcej czasu zazwyczaj niż zrobienie takiej miniaturki, którą do tej pory robiłem. Oczywiście wiadomo, że, że gdyby były te miniaturki inne, to zapewne czasu może byłoby więcej, trzeba na to poświęcić, ale tak realnie patrząc pomiędzy jedną a drugą miniaturką, no to faktycznie dłużej mi zazwyczaj schodzi robienie A I miniaturki niż tej takiej w starym stylu. Powiem wam, już tak mi się zebrało w nosie tego, że ja praktycznie ustami muszę już oddychać, więc za to, za to przepraszam. Ale no nie będę teraz smarkał. Już wytrzymam do końca, podjedziemy do Truck Company, oddamy sobie pojazd, zabierzemy pieniądze i dowiemy się, ile tak naprawdę zarobiliśmy. Szczególnie wiedząc, że ja pierdzielę ci ludzie, co jak oni jeżdżą i chłop się jeszcze rozbił. No nie mogę, ja się jeszcze rozbiłem przez niego. Nie mogę. No i patrząc na to, że mamy trzysta czterdzieści expa, nie? Zdobytego. Może, chociaż nie, no bo te, te, tego expa to naprawdę musiałbym dużo, dużo więcej zebrać, żeby te kolejne ciężaróweczki odblokować. Zresztą zobaczmy sobie, ile trzeba byłoby zebrać expa. Ej, w sumie sześćset, a ja mam trzysta sześćdziesiąt dwa total, to będzie mnie stać teraz na lepszą ciężarówkę. Bo tutaj sobie możemy zakończyć sześć tysięcy. Okej, to nie są złe pieniądze. Powiem więcej. Istnieje szansa, że faktycznie są to najlepsze pieniądze, jeżeli chodzi o legalną, uczciwą pracę. Ja dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć, siemanko.